I co, to nic nie ma już.
No tu!
To co?
Tu!
To oni?
Co ty masz na tej kartce napisane?
Zależy, od kogo pan jest.
Zbieram na jedzenie.
Albo piwo.
Ty, ale kto to jest? Kto to jest?
Ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, ile mam promili w sobie, lepiej szybko mi to powiedz. Wyjebało szyby z okien, to niegrzeczna impra.
Czemu włączyłeś światło i kroisz banana?
Co jest? O co chodzi?
No kurczę, nie karmisz go, no to się nie dziw.
Dobra, ale o co chodzi? Co, co mam zrobić dzisiaj?
Nie wiem. Kazałeś mi włączyć kamerę, no to trzymam kamerę. I czemu ty w ogóle banany wpierdalasz cały czas? Masz jakieś zboczenie?
Zajebiście.
Nauczyłeś się od tego z apartamentu?
Dobra. Mm.
Wtedy co nocowaliśmy u niego?
Nie, po prostu dobre są. Spróbuj sobie kiedyś, jak cię będzie stać, może.
Ty w ogóle masz dwóch pracowników, nie?
No tak, nawet więcej.
Nowych. Nie, ale nowych pracowników.
A po chuj mi.
No nie wiem, przydadzą się.
A od czego oni są?
Nie, mogą się kotem zajmować, cokolwiek.
Gdzie ich masz?
Na dworcu czekałem.
Ile trzeba będzie płacić?
No nie wiem, rzucisz sto złotych na miesiąc i mieszkanie im ogarniesz i...
Serio? Ty, biorę ich, biorę.
I...
To lecimy.
Bierzesz?
Mhm.
Tylko musisz stówę im rzucić, mieszkanie i jedzenie.
Stówę miesięcznie i mieszkanie.
I jedzenie.
Spoko. No co, będą zapierdalać robić co chcę.
Tak.
Idę na to, idę na to. Skąd ty ich ogarnąłeś?
Nie wiem, chcieli.
Ale skąd ty ich wziąłeś?
Nie wiem, ze Słupska chyba przyjechali.
No to debile, że za stówę będą pracować?
No, no u Lorda chcą pracować, no to co?
No dobra. Pokaż mi ich.
Liczba, a czwartej zdrada to jest życiowa misja. Suko, już nigdy nie zostaniesz moją muzą. Od teraz życie wiąże tylko z muzą. No trudno, dopalam tego szluga aż do filtra. Na dnie butelki wina zostało już kropel kilka.
Przepraszam, muszę ci przerwać, ale jesteśmy na dworcu już.
I gdzie oni są? No ty co, znowu banana wpierdalasz?
Umawiałem.
Nie denerwuj mnie. O co ci chodzi? Przestań komentować co chwilę.
Dobra, Marek, idź po nich.
Jak mam iść po nich? To są ludzie od ciebie, nie ode mnie.
No dobra, to chodź ze mną.
No to chodź, szofer.
No to chodź.
Dałbyś
Co mam?
Weź zaparkuj i idziemy.
radę mi, dałbyś radę mi otworzyć tutaj drzwi?
Co, nie masz gdzie zaparkować?
Drzwi mi otwórz.
Mam gdzie.
O drzwi, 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 drzwi.
No już zaparkuję.
Ja chcę stąd wyjść.
Nie wiedziałem.
Halo, halo, słyszy mnie ktoś?
Nie, nie słyszę.
Nie no, ale serio. Teraz byś musiał otworzyć, bo mam drzwi zajęte, nie?
Dobra, otwieram ci.
Ten, ręce zajęte mam.
No, no, no.
Bo jem banana. Chcesz jednego?
No tak.
Trzymaj. Też chcesz?
Nie chcę.
Zajebiste są. Wiesz, jak się zdrowie poprawia? To są zdrowe owoce. Ja będę żył sto lat. Dzięki temu, że wpierdalam te banany. Chodź. I co, to nic nie ma już.
No tu!
To co?
Tu!
To oni?
Co ty masz na tej kartce napisane?
Zależy od kogo pan jest.
Zbieram na jedzenie.
Albo piwo.
Ty, ale kto to jest? Kto to jest?
No ci, no te co udziary robiłeś.
Czemu? Czemu tak się stało?
Co, a co, co miało się stać, no?
To, to są menele?
No nie, no po prostu ciężką sytuację finansową mają.
Czemu oni żebrają?
No bo ciężką sytuację finansową mają.
Wy chcecie pracę u mnie?
Tak.
No. Ty, ale... Ale czemu...
Posprzątam panu wszystko.
Ale czemu wy śmierdzicie i żebracie tutaj?
To nam zostało.
Ale czemu? Jak ja mam was wziąć do pracy? Jak ja nie wiem, kim wy nawet jesteście. Ciebie wziąłem, ale ty, ty normalnie wyglądałeś ostatnio.
No to jo. Widać.
Zbieramy na jedzenie.
Poszedłem wypić i nie ma pieniędzy. No kurwa.
Co, głodni jesteście? Serio?
No, bananki.
Kurde, banana nigdy. Dobra, ty, słyszysz, co ja mam z nimi zrobić?
Tak, kierowniku.
Co?
No nie wiem, zapytaj się, kim oni z zawodu są.
Dobra, a kim wy się zajmujecie? Czym wy się zajmujecie tak właściwie?
Bezrobotny jestem.
Ale jakieś doświadczenie w czymkolwiek, jak chcecie u, u mnie pracować?
Sprzątam.
A.
Dobra, sprzątasz, a ty?
A ja montuję filmy.
Filmy montujesz?
Filmy montujesz? A gdzie montowałeś filmy?
No montowałem.
Ale gdzie?
Wyjebali mnie.
Bo czemu od was tak alkoholem śmierdzi?
A pan za dużo nie chce wiedzieć?
Tak.
Bierzemy ich, czy nie?
Do perfumy.
No ten...
Szofer!
Co tam?
Zobacz, co się tutaj stało.
A pan co tak stoi?
No nie mam pieniędzy.
Za co mamy? Bezdomnych pracowników.
Pracowników?
No.
Twoich?
No, kamerzysta ich ogarnął, nie?
Skąd ty ich wziąłeś?
No, no jeden to, to dziarę sobie wydzierał za dwieście złotych.
I przechlałem.
O kurde. O kurde.
Tak, kierowniku.
No dobra, no to cóż, to bierzcie te walizki i lecimy w takim razie.
Tak na serio?
Ale ty, kamerzysta, chodź ze mną jeszcze. Chodź, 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 chodź. Serio chcesz ich brać? To są bezdomni.
No i co? Wynajmiesz im jakieś mieszkanie za...
Jakie ja mam mieszkanie im dać?
No nie wiem, byle jakie, patrz, za stówę będziesz mieć zmontowane wszystkie filmy, dasz im tylko jedzenie i, i ten, żeby nie mieli na alkohol.
Jesteś tego pewny?
No mówię ci, biznes jest życia, biznes życia.
Jesteś pewny, że warto zatrudniać bezdomnych?
Mówię ci, że biz... Mówię ci, że biznes życia zrobisz na nich. A i dasz im pracę, dasz im jedzenie, dla nich super sprawa.
No dobra. Masakra z tobą. No dobra, cóż, wezmę ich. Dawajcie, dawajcie.
Idę, idę.
Ale nie mieścimy się.
Ale co ty robisz?
Co ty robisz?
No, jedziemy.
Co jest? Co?
No jedziemy.
Nie, to nie ten.
No jaki?
No ten. Jaguar. Do bagażnika sobie rzeczy schowacie.
Chowajcie sobie bagaże.
O, panie!
Weź otwórz.
Kurwa.
Tutaj wsadzajcie swoje rzeczy wszystkie.
Jak ty mógłbyś tu spać w tym bagażniku.
No. I tutaj jakbyś mógł, szofer, to weź otwórz im drzwi. No tak, tutaj, tu, tu.
Im?
Co?
Prawdziwe?
Co prawdziwe?
Co to?
No skóra prawdziwa, ale co jest? Sztuczna ma być? Co? Ej, zostaw mnie. O co chodzi? Co wy robicie? No zostaw, bo samochód mi zniszczy zaraz. No
Ty, pa.
O, fajne.
zostaw to! Nie ruszaj! Nie ruszaj, bo wszystko usypisz.
A to działa?
Ej, zostaw to! Zostaw to!
Czy działa?
Zostaw, nie dotykaj, no przestań!
Ty, radio!
To, to się ogrzać można.
Ej, wy jednak taksówką chyba pojedziecie. Weź i, i, i wyrzuć stąd. Taksówką pojedziecie. Dobra, taksówkę wam zamówię. Zamów taksówkę, słyszysz? Bo oni mi sam samochód zniszczą. Weź zamów.
Nie wychodź!
A działa okno?
Słyszysz? Zamów taksówkę.
Dobra, zamawiam, zamawiam.
Szofer, weź, weź ich wynieś.
Nie wyjdę.
Ja mam ich wynieść czy zamówić taksówkę w
Nie wyjdę.
No zamów taksówkę i ich wynieś stąd, bo mi cały samochód
końcu?
Tak elegancko.
zniszczą.
Dobra, dobra, dzwonię.
Zostawcie to, nie dotykajcie. No bo zepsujecie mi samochód, on był drogi.
Kurwa.
No zostaw. Przestań.
Nie.
Pieniążkiem rzucam.
Gdzie?
Zostaw to.
Gdzie?
Zostaw te pieniądze, złodzieju!
To co, wynieść ich?
No idźcie stąd.
Kurwa, zostaw te pieniądze.
Idźcie.
Co się dzieje? Wyjdźcie.
Idźcie stąd.
Nie wyjdę stąd.
No wyjdźcie.
Brudasy.
Taksówka już jedzie po was.
Zamknij te drzwi.
Taksówką jedziecie.
Zamknij te drzwi, człowieku.
Taksówką jedziesz!
Dobra, wypad.
Nie wyjdę.
Ju, spotkamy się na miejscu, tak?
Dobra.
Bo mieszkania nie będzie.
Dostaniecie, mie- dostaniecie mieszkanie, tylko idźcie stąd.
Trzymam za słowo.
Kamerzysta. Co to za menele są?
Nie wiem, nie spodziewałem się czegoś takiego. Jak, jak zwierzęta.
A czujesz, jak od nich śmierdziało? Masakra, gorzej niż zwierzęta.
<clears throat>
Najpierw mi banany zarąbali i nie wiedziałem, co, co wam powiedzieć na ich widok tam.
Masakra.
Nie wiem, skąd, skąd ty tych ludzi wziąłeś? Skąd? Skąd? Powiedz mi skąd?
No, no skąd mogłem wziąć? No, dobra, daj spokój.
Masakra.
Szofer, co o tym sądzisz wszystkim?
Jakie małpy? Nie wiem, nie wiesz.
Małpy to mało powiedziane.
No nie wiem, dziwne to było.
Wiesz, że to są bezdomni. To są typowi bezdomni menele, którzy wszystkie pieniądze przewalają na alkohol. Takich ludzi załatwiłeś. Gratuluję.
No to nie, ale, ale posłuchaj.
Pracownicy na najwyższym poziomie.
Posłuchaj, dlatego dasz im tylko stówę i nie kupią za to dużo alkoholu. Ale tak to jedzenie im załatwisz i mieszkanie.
Ja myślę, że wezmą stówę i uciekną.
Nie, ja myślę, że będą pracować.
Zobaczymy. Gdzie on mi film zmontuje, ten typek?
Nie wiem.
Że nie da rady. Nachylany?
No dobra, da radę, co ty gadasz.
Dobra, trzeba mieszkanie ogarnąć.
Co, jechać?
Jedź, jedź.
Dobra.
O, jaka chata!
Co jest?
Nie wiem.
O, co to?
Ty, patrz co znalazłem. Żarcie.
Ale zostaw, zostaw, to zostaw moje banany, to jest twój.
Co masz?
Ty, widziałeś tego banana?
Dawaj tu kurwa tego banana.
Nie. Pierdalaj.
Weź kurwa banana tego.
Pójdź ty, kurwa.
Ej, to ale spokojnie, weźcie się uspokójcie. Buty zdejmijcie w ogóle, okej?
Dawaj, kurwa.
Można buty zdjąć? Zdejmiecie buty?
Ciucha mi złamałeś.
Możecie zdjąć buty?
Nie, mam cebulę.
No bo syf robicie.
Nie, jestem głodny.
Jezu Chryste.
Co za... Co się dzieje? Ale usiądźcie spokojnie, no. Co wy robicie?
Czekaj, a co tu masz?
No nic nie mam. Ej, co?
Co? Co?
Co?
Jaki
Zostaw telewizor, zostaw. Nie dotykaj, nie dotykaj nic tutaj. Zostaw.
Ty, ile za niego dostaniemy?
Zostaw go! Zostaw, zostaw.
Ja myślę, że jakieś...
Nie ruszajcie moich rzeczy, zostaw.
Że jakieś dwa
Prawdziwy?
Zostaw, bo
koła.
To prawdziwy?
zepsujesz. Zostaw, zostaw, zostaw.
Chłopie, w telewizji praco- w telewizji pracowałem.
Zostaw.
Ja wiem, ile to kosztuje taki sprzęt.
Zostaw to, nie żyje, zostaw.
Coś je?
Usiądźcie, usiądźcie.
Ta konsolę jeszcze ma jaką fajną.
No zostaw, zostaw, nie, usiądźcie tutaj, usiądźcie tutaj.
Gdzie?
Siadajcie, siadajcie.
Tu?
Nie będziecie nic dotykać?
Ta, jest git.
Pogadajmy o najważniejszym.
Tak?
O zarobkach. Wymagam pięć złotych na godzinę, dwanaście godzin dziennie.
To jest trochę za dużo.
Za dużo?
Miała być stuwa. Miesięcznie.
Nie zejdę. pięć złotych na godzinę.
sto złotych miesięcznie miało być.
Nie. pięć złotych na godzinę, dwanaście godzin.
No słuchaj, mówię sto złotych miesięcznie. Na dwóch.
Nie zgadzam się. To inaczej biorę ten telewizor i wychodzę.
No dobra, ale oni,
Powodzenia ci.
Tak, bierzemy.
ale oni chyba myślą, że bez mieszkania.
No mieszkanie też dostajecie. Mieszkanie i sto złotych miesięcznie.
Bierzemy.
sto dwadzieścia pięć.
Nie, sto złotych.
sto jedenaście.
Ja... Nie, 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 bo później będzie chciał ode mnie dwieście. sto złotych.
Nie negocjuj się. Jest dobrze.
sto złotych miesięcznie na dwóch plus mieszkanie.
Jest dobrze.
Dla dwóch osób, tak?
Jak na dwóch sto złotych? Na głowę miało być.
No bo...
Tak.
Jak miało być?
No na głowę.
Na głowę.
No kurwa, Marek, to jest za stówę, no. Czy to jak niewolnicy, kurwa.
To?
Ty mnie próbujesz oszukiwać.
Ja nie, nie oszukuję was.
Ale ich pchamy.
Spokojnie. osiemdziesiąt na głowę?
I mieszkanie.
I mieszkanie.
Mieszkanie, tak.
Jedzenie.
Ale z prądem i z wodą.
Z prądem, z wodą.
Tak.
I jedzenie.
Tak, jedzenie też musi być.
Będę musiał jakieś wynająć, bo...
Jedzenie obowiązkowo.
A alkohol?
To w tych osiemdziesięciu złotych sobie kupicie.
A w pracy można pić?
Jak chcecie, to sobie pijcie, mnie to nie interesuje. Ma być po prostu zrobione, to samo ma być zrobione i tyle.
O, no i fajnie.
Yy, dziękuję bardzo.
To
Interesy z panem.
Tak.
muszę jeszcze wynająć to mieszkanie, bo swojego wam nie dam, nie? Bo boję się,
Jak to nie?
A to, to piętro nie miało być nasze?
że zniszczycie. Nie, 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 ja wynajmę. Co ty?
Dobrze.
No to może to negocjujmy do stówki za miesięczny. Na głowę.
Dobra, stówę miesięcznie macie i weźcie...
No i fajnie, kurwa.
Dobra, słuchajcie, mieszkanie będzie jutro, tak?
A do tej pory gdzie oni mają w ogóle zostać?
W piwnicy jest materac.
Dobra, to chodź, może ich zaprowadzimy do tej piwnicy.
W piwnicy jest materac. Chodźcie.
O, o, a pan spojrzy tutaj.
Co?
Ja, ja to naprawię. Ja to zrobię.
Nie, dobra, spokojnie, zostaw.
Ja, ja to zrobię za drobny pieniążek.
Zostaw tego silnika.
Zrobię to.
E, w każdym razie macie tutaj materac, e, tutaj po prostu prześpicie się jedną noc, nie?
O, kurwa. Ogóreczki.
O!
Okej, pasuje? Może być?
Sam śpisz.
No, ogórka masz, tutaj trochę browara jeszcze zostało, bo ty go piłeś na filmie.
Fajne brawa. Przyczepił się do stołu.
Zostaw to.
Kurwa.
Nie umiesz piwa odklejać. Przynajmniej wprawę.
To co, dacie sobie radę?
Tak, może być.
Macie ogórki do jedzenia. Co, co, co? Zostawiam was, nie?
Chyba że się przykleją do stołu.
Ręki wam nie podam, bo śmierdzicie. To idziemy, tak?
Się otworzyć się.
Co wy ro... Co oni robią?
Dobra, ogóreczka.
Co oni robią?
Ogórki wpierdalają.
To niech jedzą.
Kurwa, niedobre.
I smakuje.
Mm.
Dobra, to zostawiam was, tak?
No ale czemu idziecie za Dabi?
Nie wiem.
Proszę wyjść.
Ja tu sobie już omebluję.
Nie jestem pewny co do tej decyzji, nie? Nie jestem pewny. Nie wiem, czy, czy to jest dobry pomysł po prostu.
Boisz się ich tu zostawić?
No trochę się boję. Popilnujesz ich?
Ja?
No. Nie jestem pewny co do tego, żeby w ogóle ich zatrudniać. To są bezdomni.
No nie wiem, no stuwa i tak mieszkanie im kupisz, no jak nie będą się sprawdzać, no to...
Ale popilnujesz dzisiaj tutaj, żeby nie wychodzili stąd.
No tak.
To też dla nas?
Nie wychodźcie. To jest puste. Dobra, cóż. Jutro pojedziemy ogarnąć im to mieszkanie i zobaczymy, jak ten jeden montuje, nie?
No zobaczmy.
To weź popilnuj, ja lecę.
Tam tu zostać? Ty też lecisz?
No też lecę, lecę, no. To siema.
Co wy robicie?
Obraz wieszam.
Przygotowuję sobie stanowisko.
Tutaj zniszczony.
Ale stanowisko na co?
Do montowania, ale jak to co?
Jak to na to? Jak się śpi, to trzeba wiedzieć, gdzie spać.
No ale jak do montowania? Przecież to i tak będziesz gdzie indziej montować. Co wy robicie? Dobra, siadajcie, nie, nie denerwujcie, siadajcie, ro, rozgoście się, ale bez przesady.
To trzeba wiedzieć, gdzie siedzieć. Trzeba wiedzieć.
Tak.
Dobra, idę.
No. No tak. No.
Ty nie, co nie nie!
Ja pierdolę, masakra.